Cześć kochani, witajcie w moim kolejnym filmiku. Dziś w związku z tym, że bookshelf tour, który przygotowałam, był i się zmył, bo straciłam ten materiał, trochę nad nim siedziałam i byłam zła, że go straciłam. Co więcej, to nie jest bookshelf tour tego, co widzicie za mną, tylko bookshelf tour pokoju numer dwa, tam gdzie moja biblioteczka się rozrosła. E, Ja to nagram raz jeszcze, zrobię jeszcze jedno podejście, zanim jednak do tego dojdzie. Zapraszam Was dzisiaj na Poczuj Lato Tag. Co prawda mamy już połowę wakacji, mamy już sierpień, ale w dalszym ciągu jest ciepło, słonecznie, tak bardzo fajnie, bardzo letnio i właśnie dlatego postanowiłam zrobić ten tag, ponieważ już dawno chyba nie było tagów na moim kanale. Pytanie pierwsze dotyczy książki lub serii, którą chciałabym przeczytać w wakacje. Wiem, że już za mną połowa wakacji, ale łudzę się, naprawdę łudzę się, że w sierpniu uda mi się w końcu skończyć Martina, Uczta dla Wron i Taniec ze Smokami. Dwa takie małe tycitomiszcza, widzicie je tutaj zresztą za mną. Dwa małe tycitomiszcza, chciałabym je ogarnąć, a jak nie Martina, to chociaż, wiecie, pójść dalej z Percym, bo za mną tylko Złodziej Pioruna. Pytanie drugie i książka z niebieską lub żółtą okładką. Pokażę Wam coś, czego jeszcze nie przeczytałam, ale znowu łudzę się, to ulubione słowo dzisiejszego tagu. Łudzę się, że pokazując Wam tę książkę, jakoś zmobilizuję się do tego, żeby ją w końcu przeczytać i tym czymś jest rozkaz zagłady Jamesa Dashnera. Obiecywałam Wam już chyba z milion razy, że to przeczytam, że będzie filmik, a dalej mi się to nie udało. To jest takie żółto-pomarańczowe, więc jak najbardziej pasuje do tej kategorii rozkaz zagłady, czyli moje wielkie wyrzuty sumienia. Trzecie pytanie, czyli mój plażowy must have. Jak plaża, to i woda. Jak woda, to Percy Jackson, Poseidon, te sprawy. Okej, dobra, za mną dopiero Złodziej Pioruna, ale to Rick Riordan, który rozpiernicza system i to totalnie, Anita, bierz się więc do dzieła. Wydaje mi się, że ta seria jest czymś naprawdę świetnym na wakacje, lekkim, łatwym, przyjemnym, tak mi się wydaje, bo za mną tylko Złodziej Pioruna, powtarzam raz jeszcze, ale właśnie, no, pokazując wam to, może też zmobilizuję się w końcu do przeczytania Percy'ego, Percy'ego rozkazu zagłady. Przechodzimy do kolejnego pytania. Książka z okładką, która kojarzy mi się z wakacjami. I tu znowu pokażę Wam powieści, których nie czytałam, a których okładki bardzo, ale to bardzo mocno kojarzą mi się z wakacjami. Jedną z tych książek jest The Girl's Guide to Hunting and Fishing Melissy Bank. Jest to naprawdę przepiękna okładka. Ona ma taką fakturę drewna. Wiem, że książki są robione z papieru, papier Z drewna, to znaczy, że książki są papierowe, wiecie, o co mi chodzi. E, w każdym razie mamy tutaj dziewczynę, która siedzi nad brzegiem morza, jeziora, ubrana w kostium kąpielowy, trzyma książkę, może czyta na plaży. To jest bardzo wakacyjna okładka i po prostu przepiękna. Kolejną okładką, którą chcę Wam pokazać, jest okładka Wyspy X Marysi Krasowskiej. Marysię poznałam podczas gry o BookTube, to właśnie podczas tych nagrań mniej więcej, gdy tak się spotkałyśmy, kupiłam od Marysi tę książkę. Marysia ma swój kanał Książki Rządzą. Co więcej, mam tutaj od niej dedykację, którą zaraz Wam przeczytam. Dla Anity, królowej mamy BookTube'a, ani królowej, ani mamy. Dalej, dalej, dalej jest spoiler związany z grą o BookTube. Jestem przeszczęśliwa, że Cię poznałam. Zmieniłaś moje życie. Mam nadzieję, że nie zasłużę na Snickersa. Pozdrowienia z jaskini, Marysia Krasowska. Snickers, taki żart sytuacyjny, który narodził się podczas gry o BookTube. Marysiu, ja jestem przeszczęśliwa, że Cię poznałam, także właśnie to jest ta książka taka kojarząca mi się z wakacjami i ten tytuł Wyspa X i tutaj... Um, te osoby, te dzieci chyba, bo jeszcze tego nie czytałam, ta dżungla, to właśnie wszystko przywodzi na myśl wakacje. Piąte pytanie i tutaj mamy powieść, która wywołała u mnie słoneczny uśmiech. Nie wiem, czy to był słoneczny uśmiech, ale śmiałam się i to naprawdę bardzo, bardzo dużo podczas czytania Silver, pierwszej księgi snów autorstwa Kerstin Gier. Za mną zarówno pierwszy, jak i drugi tom, oba przezabawne i okej, dobra, um, chwilami mroczne są te książki, zwłaszcza druga część, to co działo się pod koniec, przede wszystkim w snach przypominało mi Koszmar z ulicy Wiązów w wersji dla dzieci i młodzieży, ale to było tak przezabawne. Teksty głównej bohaterki oraz jej młodszej siostry, detektywki Mii, to było tak zabawne, że wiecie co, już dawno tak się nie śmiałam podczas czytania jakiejkolwiek książki. Także myślę, że taką książką, która właśnie wywołuje słoneczny uśmiech na twarzy, może być właśnie Silver, czyli pierwsza księga snów Kerstin Gier. Kolejne pytanie, zagadnienie, nazywajcie to jak chcecie. Chodzi generalnie rzecz biorąc o książkę, przez którą wlałam morze łez. Nie przychodzi mi teraz do głowy żadna taka książka, myślę więc, że powołam się na ekranizację Zanim się pojawiłeś, Jojo Moyes. Na książce za bardzo nie płakałam, ale gdy oglądałam film, tak ryczałam mniej więcej przez cały film, że już dawno tak w kinie nie płakałam, jak właśnie na Zanim się pojawiłeś. Także to co prawda nie jest książka, chociaż książka też być może Was tak mocno, mocno wzruszy, jak mnie wzruszyła ekranizacja, ale że ekranizacja powstała na podstawie książki, no to jakoś tam powiedzmy podciągnę to pod to zagadnienie.
Czas na najlepszą imprezę w książce, taką, w której chciałabym uczestniczyć. Myślę, że nie zaskoczę tu nikogo informacją, że najbardziej na świecie chciałabym wziąć udział w balu bożonarodzeniowym z Czary Ognia Harry'ego Pottera. Czara Ognia to moja ulubiona część tej serii i naprawdę chciałabym wziąć udział w tym balu, przede wszystkim dlatego, żeby poznać Wiktora Kruma, żeby z nim porozmawiać, bo bardzo polubiłam Wiktora Kruma. Może Hermiona pozwoliłaby mi nawet z nim zatańczyć, gdybym pojawiła się na tym balu. Także właśnie tak, bal bożonarodzeniowy i Wiktor Krum. Rozmarzyłam się. Przechodzimy do kolejnego pytania. Powieść z historią łatwą jak jazda na rowerze. Carrie w Wielkim Mieście, Candace Bushnell, krótko i na temat. Początki Carrie w Nowym Jorku, gdzie przyjeżdża na kurs kreatywnego pisania, poznaje różnych ludzi, imprezuje, zakochuje się. Łatwe, lekkie, przyjemne, niezbyt wymagające, no i mające bardzo fajną okładkę. Bardzo lubię takie lustrzane książki. I ostatnie pytanie, czyli powieść, do której musiałam dojrzeć jak kwiat. I to będzie bardzo prosta odpowiedź, bo dalej chyba nie dojrzałam do tej powieści, ponieważ dalej nie jestem w stanie przez nią przebrnąć i nie wiem, kiedy to nastąpi. W dalszym ciągu dojrzewam. Do Lalki Bolesława Prusa zrobiłam dwa podejścia, jedno w szkole, drugie podczas któregoś tam bookatonu. No i to drugie podejście też niestety zakończyło się niepowodzeniem, nie jestem w stanie przejść przez tę książkę. Widocznie nie jestem odpowiednio dojrzała, żeby czytać Lalkę Prusa. I to tyle, jeśli chodzi o ten tag. Bardzo dziękuję za jego obejrzenie. Nie taguję do niego nikogo, ponieważ nie ogarnęłam tego, kto na BookTubie robił ten tag, a kto nie, za co przepraszam. Także wszystkie osoby, które mają ochotę zrobić ten tag, czujcie się zaproszone. Pytania do tego tagu znajdziecie w opisie poniżej. I raz jeszcze bardzo dziękuję za jego obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, pa!